Mateusz Cyżan, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Wejherowska Straż Miejska uruchomiła specjalny numer telefonu dla osób głuchoniemych. Teraz niesłyszący mogą do dyżurnego Straży Miejskiej zgłaszać interwencje, wnioski i uwagi poprzez wysłanie SMS.
Dzień dobry, w okolicy szkoły podstawowej nr 11 biega duży czarny pies bez właściciela.
Wejherowska Straż Miejska jako pierwsza wprowadziła pionierskie rozwiązanie, które ma ułatwić kontakt z osobami niesłyszącymi. Jest to specjalny numer telefonu, na który głuchoniemi mogą wysyłać SMS-a.
Ma to służyć m.in. poprawie bezpieczeństwa ogółu mieszkańców, bo osoby niesłyszące również zauważają wiele zdarzeń, które dzieją się w mieście. Dotychczas nie miały możliwości poinformowania odpowiednich służb, aby te zareagowały. Ale ma to również służyć temu, aby osoby niesłyszące, głuchonieme, gdy mają taką potrzebę, mogły odpowiednie służby typu Straż Miejska wezwać, żeby te mogły udzielić im pomocy.
Teraz osoby niesłyszące pod numer 58 677 14 72 mogą wysyłać swoje wnioski, uwagi, a nade wszystko zgłaszać interwencje.
Tutaj mam taką małą prośbę, aby osoby głuchonieme, które wysyłają SMS-a pod numer 677 14 72, podawały miejsce, z którego został on nadany. Przetłumaczony SMS daje nam możliwość identyfikacji numeru, z którego został on nadany, natomiast nie wiemy, skąd osoba głuchoniema go nadała.
Do tego projektu Wejherowska Straż Miejska przygotowywała się od 2010 roku.
Wówczas jedną ze strażniczek wysłaliśmy na specjalny kurs języka migowego. Pani Anna Blok ukończyła kurs pierwszego i drugiego stopnia. Koszta tego kursu zapłacił prezydent miasta.
Funkcjonariuszka Anna Blok bez problemu porozumie się z osobą głuchoniemą. To znacznie ułatwia kontakt, tym bardziej, że takie sytuacje miały już miejsce. Strażniczka Anna Blok w pracy jest od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 15. W tym czasie osoby niesłyszące mogą porozumieć się ze strażą za pomocą języka migowego.
W godzinach od 8 do 15.
Dziękuję.
Jubileuszowy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już za nami. W Wejherowie zebrano ponad 26 tysięcy złotych, bilon zagraniczny oraz pierścionek.
Tegoroczny dochód przeznaczono na zakup najnowocześniejszych urządzeń do ratowania życia wcześniaków oraz pomp insulinowych dla kobiet ciężarnych z cukrzycą. Podobnie jak w całej Polsce, również w Wejherowie hucznie zorganizowano zbiórkę na szczytny cel. Głównym organizatorem akcji w naszym mieście było Wejherowskie Centrum Kultury.
Nasi wolontariusze naprawdę godni podziwu, pewnie zmoknięci, ale czynią ten wysiłek po to, żeby pomóc komuś innemu swoją pracą, swoim zaangażowaniem. I to jest najważniejszy cel tej akcji rokrocznie i ona też ma mnóstwo elementów edukacyjnych, społecznych, takich, gdzie my wszyscy angażujemy się nie tylko oddając to, co mamy zbyteczne, ale też to, co jest, wymaga od nas naprawdę wysiłku, przygotowania wcześniejszego, późniejszego bycia, pokazania siebie.
Łącznie w Wejherowie zebrano 26 089 zł i 79 groszy oraz bilon zagraniczny i pierścionek. Pieniądze zbierało 60 wolontariuszy.
Nasze dzieci chcą, co roku pomagają, już trzeci rok z rzędu. Ze szkoły numer 3 jesteśmy, także zbieramy i będziemy zbierać, ile będzie potrzeba.
Warto jest pomagać. Mamy już tak pełne puszki, ciężko nam w ręce, ale pomagamy.
Ja chcę bardzo pomagać dzieciom, bo ja bardzo je lubię i też lubię bardzo pomagać mamom w ciąży.
No właśnie, pomagamy rodzicom i dzieciom.
Tradycyjnie pieniądze osobiście zbierał prezydent Krzysztof Hildebrandt wraz ze swoimi zastępcami.
Jest to wspaniała akcja, z której się cieszymy, bo pomaganie innym, a szczególnie dzieciom, jest rzeczą bardzo ważną i naprawdę każdy powinien się w to włączyć.
W ciągu dnia atmosfera była niezwykle gorąca. Ostro licytowano łabędzie z origami wykonane przez osadzonych w wejherowskim areszcie. Największa batalia stoczyła się o talon na weekend w Dębkach. Atmosferę podgrzewały występy małych tancerzy, muzyków i wejherowskiego WOPR-u. Ponownie do akcji włączyli się wejherowscy policjanci. Na licytacji, która odbyła się w Centrum Handlowym Kaszuby, komendant powiatowy policji wystawił 4 mandaty poparcia. Piąty mandat z numerem 1 został zlicytowany na aukcji internetowej. Łącznie 5 mandatów sprzedano za kwotę 740 zł.
Mniej małżeństw i mniej narodzin w Wejherowie. Tak najogólniej można podsumować 2011 rok w porównaniu z rokiem 2010. W roku ubiegłym na świat przyszło nieco więcej chłopców. Zawarto o 69 małżeństw mniej niż w roku poprzednim. Niewiele wzrosła liczba zgonów.
Urząd Stanu Cywilnego w Wejherowie rejestruje takie zdarzenia jak urodzenia, zgony czy zawarte małżeństwa, które miały miejsce na terenie miasta oraz gminy Wejherowo.
W porównaniu z rokiem ubiegłym no liczba urodzeń niestety zmalała, ich jest około 3300. To zmniejszenie to jest około 200, ale notujemy i tak 1/3 urodzeń w województwie pomorskim, dlatego że na naszym terenie działa prężnie szpital specjalistyczny i bardzo wiele osób właśnie chce, aby Dzieci się rodziły w Wejherowie.
W roku ubiegłym na świat przyszło nieco więcej chłopców. Zawarto o 69 małżeństw mniej niż w roku poprzednim. Niewiele wzrosła liczba zgonów. Praktycznie nie zmieniły się preferencje dotyczące nadawania imion. Najpopularniejsze to podobnie jak w roku poprzednim Jakub, Filip, Szymon, Kacper i Mateusz. Pośród dziewczynek najczęściej wybierano imiona Julia, Maja, Zuzanna i Amelia. Nie zabrakło także dość oryginalnych imion.
Czasami zdarzają się imiona takie bardzo ciekawe, egzotyczne wręcz, takie jak na przykład Jamila czy Kassandra, dla chłopaków Tytus, Miłosz czy Kosma.
Miniony rok to także czas wielu imponujących rocznic.
Miło mi jest również poinformować Państwa, że 38 par małżeńskich w Wejherowie uroczyście obchodziło 50-lecie pożycia małżeńskiego, tak zwane złote gody, ale również są pary, które przeżyły więcej lat ze sobą. Jedna para obchodziła żelazne gody, czyli 65-lecie pożycia i 5 par tak zwane diamentowe gody.
Wejherowianie uroczyście obchodzili także swoje urodziny. W gronie jubilatów 5 osób mogło pochwalić się 90. urodzinami. Jedna osoba świętowała 98. urodziny, zaś kolejna setne.
W wydarzeniach to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.